Dobra, to niech pani przyjeżdża, no. Czekam na panią.
Ale z kim ty gadasz?
Z nikim.
Jak z nikim nie gadasz?
Tak, do później, dobra.
Nie ma nawet opcji, że ktoś przyjedzie o tej godzinie do domu.
Nie, nie o to chodzi. Ale dlaczego ty w ogóle się wtrącasz w moją rozmowę? Nie wiesz, o co chodzi, a... I po co ty w ogóle nagrywasz?
No bo właśnie chcę pokazać ludziom, co ty odpieprzasz po godzinach.
Ale ty nawet nie wiesz, o co chodzi.
No nie wiem, o co chodzi, dlatego mi wytłumacz, o co chodzi.
Ale to nie jest twoja sprawa.
Jak nie jest moja sprawa? To jest mój dom, a zapraszasz tutaj ludzi.
Ale kto powiedział, że ktokolwiek tu przyjeżdża?
No bo słyszałem, przed chwilą słyszałem.
No nic nie słyszałeś, przesłyszałeś się, weź.
Ja chciałem się już położyć, bo jest późno.
Źle usłyszałeś, tak?
Zaraz 12 w nocy ktoś przychodzi?
Karina, powiedz mi w tym momencie, co ona powiedziała, bo szepczecie cały czas. Mów, Karina.
Karina.
No muszę powiedzieć, no.
Nie, nie mów, Karina.
Wiola zaprosiła tutaj panią wróżkę, tarocistkę.
To jest ciekawe.
Słucham? Słucham? Kogo zaprosiłaś?
Ale daj mi wytłumaczyć.
Nie.
Daj mi wytłumaczyć, słuchaj. Moja matka dzisiaj do mnie zadzwoniła. Wcześniej była u wróżki i wróżka powiedziała.
Twoja mama chodzi do wróżki?
No raz była, bo jej koleżanka poleciła, że przyniesie jej szczęście wlotka. I bez kitu przyniosła jej szczęście, wygrała 5000. I zadzwoniła do mnie i dała mi do niej numer. I to jest jej siostra bliźniaczka. I powróży nam po prostu przyszłość.
Ty jesteś niepoważna. Ty jesteś...
Ale czemu nie warto spróbować?
Dobrze, ja to pokażę ludziom, ja to pokażę ludziom.
No...
O, no to zobaczysz, zobacz. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co Wiolka robi o 12 w nocy.
Wierzysz, zobaczysz.
To nie jest pierwsza akcja, nie chciałem pokazywać wcześniej, co ona odpieprza, ale odpieprzała już wcześniej takie numery, tylko on po prostu nie jest we wróżce to widzę złego.
Ale słuchaj, co widzisz złego w wróżce?
To jest...
Tak, pokażę ci, jaką złą masz przyszłość.
Nie. Jeżeli jesteś nowy, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco, bo pokażę wam w dzisiejszym odcinku, co robi Wiolka w moim domu. Perfidnie się rządzi. W ogóle, Adam, co ty o tym sądzisz?
Ja bym poszedł najchętniej spać, a teraz jeszcze będziemy film na ten temat nagrywać.
No, ja nagram, bo się rządzisz...
Dobra, wróżka, masz fajny temat do nagrania filmu.
Nie, rządzisz się w moim domu. W moim domu się rządzisz.
Dobra, ale to tylko wróżka.
Wiola, o tej godzinie wróci.
Jak coś będziesz chciał wiedzieć, ona ci dobrze...
Ja jej nie wpuszczę. Ja jej nie wpuszczę. Nie wpuszczę jej.
Dobra, zamknij się. Ona dobrze ci to wywróży, potem będziesz miał szczęście, jeszcze będziesz mi dziękował, zobaczysz.
Ja myślę, że bardziej by ci jakiś czarnoksiężnik wywróżył.
No bo dobra, niech cię orżnie z kasy, niech cię orżnie do zera, nagram to, jak cię orzyna do zera, rozumiesz? Bo jesteś głupia i się dajesz.
Przyjechała, to otwieram jej, tak?
To ona?
Tak.
Ojejkuś.
To jest jej siostra bliźniaczka w sensie tamtej, bo one są obydwie wróżkami.
Ojej. Ja się jej boję trochę, szczerze mówiąc. Taka jest nieprzewidywalna.
Normalna. Proszę, spróbuj, tylko nic ci nie szkodzi.
Wygląda jak wróżka, więc to chyba ściema nie jest.
Jaką ma...
Nic ci...
Dobrze, dobrze, ja pojadę z tobą, ja
Tak?
Ty, ona wyszła!
pojadę z tobą.
Kto brama otworzyła?
Kto otworzył bramę?
Ja.
Dlaczego otworzyłaś bramę?
No tylko tutaj naprzód, ona tylko wejdzie, podjedziemy po nią.
Ty jesteś niepoważna. A dlaczego bez mojej zgody w ogóle cokolwiek robisz w tym domu?
No przecież przed chwilą się zgodziłeś, że pojedziesz po nią.
Że pojadę po nią, ale nie, że masz jej Dobra.
Ona bardziej jak jakaś cyganka wyglądała, ona taka
No tutaj jedna...
Dobra!
ubrana tutaj na kolorowo.
To jest jedna osoba, dobra, no chodź!
Nie wpuszczamy jej.
Boże, ja się tak mega jaram. Bo jak mojej mamie tak dobrze przepowiedziała przyszłość, to na pewno mi dobrze przepowie przyszłość. Ja zawsze tak myślałam.
No już to widzę, jak ci przepowiada przyszłość dobrze.
Dobra, ale uwierz mi, że ona naprawdę umie przepowiadać przyszłość. Proszę, uwierz mi, kamerzysta, no proszę. Naprawdę, nie zawiedziesz się, zobaczysz.
I co, niby mi przepowie przyszłość, tak?
Tak.
Już...
Albo jak masz jakieś pytania, no to ona będzie mogła ci dać odpowiedzi.
Ciekawe, no wierzysz w to?
Dobra, ale słuchaj, ale korzystałeś kiedyś z wróżki?
Jeden wielki farmazon, nie ma.
Nigdy. I nie mam zamiaru.
No to
To jest
Nie mam...
właśnie, no to spróbuj.
tylko strata pieniędzy, to jest tylko strata pieniędzy.
Ale co ci szkodzi jeden raz?
Dobrze, podjedziemy po nią. Nie wiem, kto o tej godzinie normalny przyjeżdża pod dom. To na pewno nie...
A nie, bo to jest nocna wróżka.
Nocna wróżka. A to takie coś istnieje, tak?
Znaczy, no w sensie ona obsługuje w nocy, a nie w dzień, o to mi chodzi.
Nie wiem jak ty, Wiola, ja się w ogóle do niej nie odzywam, ja ją sprawdzę. Ja najpierw nie odzywam się, nawet jej...
Odzywasz się. No zapytasz się o coś, czy coś takiego.
Nie, nie ma opcji.
Ma ci powróżyć.
Nie, na razie się nie odzywam, na razie się nie odzywam do niej.
Musi. No dobrze, na razie, ale
Sprawdzimy w ogóle, co ona tak naprawdę chce od nas, bo to jest dziwne, to jest naprawdę...
no powróżyć.
No, nie, Wiolka, to...
Oj, weź, przestań, nie wymyślaj.
Ale bo ogólnie, żeby wróżka mogła coś wywróżyć, no to najpierw musi ta osoba tego chcieć, bo inaczej to będzie nieprawdziwa wróżba.
Nie wiem, dla mnie to jest dziwna, dziwna akcja.
Dobra, jesteś zawsze do wszystkiego strasznie nastawiony.
Czuję taki... Nie, nie jestem do wszystkiego... Dobra, nieważne, Wiolka.
Cześć. Witaj.
Cześć.
Cześć, Ramona jestem.
Ramona.
Złą energię widzę.
Że co?
Złą energię widzę.
A w czym widzisz złą energię?
W tobie jest bardzo zła energia.
Widzę, że masz oryginalne rzeczy. Skąd w ogóle taka niby wróżka, jak ty, ma na to siano? Przecież to wróżki chyba dużo nie zarabiają.
Oj, żebyś się nie zdziwił.
Wróżka musi mieć styl i klasę. Wiesz, komu ja wróżyłam?
Styl i klasy, te?
Wszystkim celebrytom wróżyłam.
Komu wróży?
Dudzie wróżyłam.
Na przykład? Dudzie? I komu jeszcze?
Wojewódzkiemu wróżyłam. Wszystkim celebrytom. Dzięki mnie są tam, gdzie są.
To jest jakaś ściema. Kłamiesz.
Nie kłamię, no mówię ci, że się nie kłamie.
Jak nie kłamie, no?
Mówię ci, że dzięki niej mama wygrała pieniądze, więc dlaczego?
Wydaje mi się, że z nią coś jest nie tak.
No proszę cię, no spróbuj chociaż. Widzisz, ona od razu wiedziała, że jesteś negatywnie nastawiony i jesteś. No i nie powiesz mi, że jesteś pozytywnie.
No jestem negatywnie, to chyba było widać, że jestem negatywnie nastawiony.
Ale ty ogólnie jesteś od początku, cały dzień jesteś taki toksyczny. Masz taką właśnie złą energię, no aż się nie da czasem przebywać w twoim towarzystwie. I ona od razu o tym wiedziała.
Tak, możemy sprawdzić te wróżby.
Mhm, na pewno.
No tak, bo tak to przy innych ludziach udaje, że o taki milutki nikt, a ona od razu wiedziała, widzisz. I co, ładny dom, podoba ci się?
Piękny dom, tak, nie kłamałaś. A kto jest właścicielem?
A tu kamerzysta. Ten, co trzyma kamerę.
Yeah.
Ściągnę buty. O, i pójdziemy do salonu, tam wszystkich powróżysz, wszyscy usiądą przy stole.
Ale nikt sobie nie życzy, żeby mieć wróżone, tylko ty chciałaś mieć wróżone, więc nie mów za wszystkich.
Ale spróbuj! Ja zobaczysz, że ona cię jeszcze przekona.
Ale co ja mam próbować?
Na razie to złą energię widzę.
Nie, nie No ona cały czas, cześć, ona cały czas do mnie mówi, że ona widzi złą energię u mnie?
Ale ty wiesz, że on ma non-stop złą energię. Wiesz o tym?
Nie, on ma dużo pozytywnej energii.
Dredziarz, wiesz o tym? Tak, no, jak, no, tak pokazuje ludziom.
Tak. Ja też to widzę.
Wydaje mi się, że coś z nią jest nie tak, ale nie wiem jeszcze co.
Zaraz nadejdzie wizja.
O czym ona gada w ogóle?
Wizja jest już blisko.
Czemu ona z torebki Louis Vuitton wróży? Ty jesteś normalna, Wiola?
O, tu widzę energię.
Ale...
Tu dobrą energię widzę.
Energię? Jaką energię?
Jesteś pozytywna bardzo, Wiolka.
Będzie. Nie wiedziałeś, że z rąk też się wróży?
Powróżę ci teraz.
Co tu się dzieje?
No właśnie nie wiem, co tu się dzieje.
Przyjechała pani, która wróżką i nam wróży.
Dobry wieczór.
Wróżymy.
Nie wiem, dla mnie to jest...
Nie no, bo tak może stare Louis Vuitton się kojarzy, bo ona jest taka droga, to dlatego.
Co to jest?
Będę wróżyć teraz.
To może pójdźmy w jakieś normalne miejsca, nie w kuchni będziesz wróżyć.
Tak, to chodźmy do mnie może do pokoju, dobrze?
Jezu. Jezu, co tu się w ogóle dzieje? Ty to widzisz?
Nie wiem, a kto to jest w ogóle?
No nie wiem, jakaś, nie wiem, cyganka, wróżka, nie wiem, nie wiem.
Dobra, cicho bądź, idziemy do góry.
Ramona jestem.
Nie, to jest chore, Wiolka.
Ona wróży, to jest prawdziwa wróżka, nie widzisz tego?
Z lampy?
Ty chyba...
Słuchaj, prawdziwa wróżka widzi we wszystkim. Słuchaj, prawdziwa wróżka widzi we wszystkim przyszłość, pamiętaj.
Ale w lampie?
Dobra, ona wypieprza w tym momencie z domu, ja ją wypieprzam, nie?
Nie, nie!
Ała, co ty robisz?
Ona tutaj zostaje, rozumiesz?
Nie szarp mnie!
Ona tutaj zostaje.
Ty jesteś chora.
Nie masz prawa jej wywalić.
Ty jesteś chora, Wiolka.
Bo stanie ci się coś złego.
Mi się coś stanie złego, ty jesteś nienormalna, w moim domu mi grozisz?
Ja ci nie grożę.
Ty piara wróży z lampy! Ty piara wróży z lampy!
Karty wtedy przywróżą ci coś złego, zobaczysz.
Ty jesteś chora, Wiolka.
Będzie dla ciebie coś złego.
Dobrze, nagram to, nagram, ty jesteś... Ona jest wstrzaśnięta, ale ty jesteś jeszcze bardziej.
Nagrywaj sobie, niech wszyscy zobaczą, jak ona wróży.
Nie, dla mnie to jest przegięcie.
Szaleństwo, diabelstwo wcielone, zło takie.
A może ona próbuje światło zapalić tam.
No właśnie.
<laughs>
Żarty sobie ze mnie robisz?
Jak, ale zobacz, światło.
Wypierdalać stąd.
Co jest? Co jest, Wiolka? Co jest?
Słyszeliście? Macie stąd wyjść.
Światło jest
Psujecie jej aurę, źle powróży, klątwę da. Ty nie wiesz w ogóle, w co ty się pakoisz. Wyjść stąd, ja z Kariną zostaję.
Ty chcesz zostać?
Ty, że on...
Wyjdź!
No, zostanę, no.
Ale masz nam później powiedzieć, co mówiła do ciebie.
Wyjdź stąd!
No dobrze.
Masz powiedzieć nam wszystko, co ona mówiła do ciebie.
Nie, nie możesz, bo wtedy to się nie spełni, pamiętaj.
A, no to nie powiem wam nic.
Dobra, wyjdź!
Ale ty czytałaś jakieś księgi, że ty się wielką znawczynię, ty wielce się znasz teraz?
Dobra, weź, wyjdź! Ty w ogóle nie masz przyszłości.
O co ty mnie pchasz?
Ona bardziej na jakąś wiedźmę
Wynoś się.
Ale jakim prawem ona nas wywala z domu?
wygląda, a nie na wróżkę. Czemu ona nas właśnie wyrzuca z pokoju?
Znaczy z pokoju, przepraszam, z pokoju.
Nie wiem. Nie wiem, to jest
Nienormalna kobieta. Puściła sobie o północy osobę do domu i nas wywala teraz z pokoju jeszcze.
Ale co to za rządy są? Przecież ja mogę teraz tam wejść?
Dobrze, dobrze, dredziarz.
Ej, halo. No co to ma być?
Ale że Karina w to wierzy?
Ale ona w to nie wierzy, ona będzie później nam powie, co ona Tak, że ona w to nie wierzy, przecież Karina nie jest durna.
jaj robi.
Gdzie stąd, bo przeszkadzacie nam w sesji!
Jesteście pewni, że nie wierzy?
Nie, ja
Dobra, nie, ja rezygnuję w ogóle ze wszystkiego teraz. Ja w to nie wierzę.
Chodźcie, chodźcie przez okno, zobaczymy z drugiej strony.
Dobra, ja mam pomysł. Mam pilot, on działa od każdego tak naprawdę. Nie, bo będzie przypał, musicie ją czymś zająć. Dredziarz, otworzysz? Tylko nie spieprz tego, one nie mogą tego zauważyć. I nie na całą szerokość. Tak, żebyśmy jakby wyjdziemy stamtąd, żebyśmy mieli chwilę, żeby zobaczyć, co one odpieprzają.
Zobaczymy, co
się boję tam wchodzić.
Dobra, Mariusz, zajmij je czymś. Dawaj, wchodź, no, bez pukania, właśnie.
Chodź, no co będziesz
Halo.
Mam specjalne przyrządy do tego.
Żal, to nie... Jezu, widzisz co one...
Wyjdź stąd, bo psujesz całą tą aurę!
Do czego, przepraszam, ten przyrząd?
Całą energię nam popsuliście, wyjdźcie stąd!
Do jakiej części ciała te przyrządy
A co ty robisz?
Złe będą wróżby, wszystko, wyjdź stąd!
Ale my nic nie psujemy, my tylko chcieliśmy
Nie, ja nie wierzę, że Karina...
Wyjdźcie stąd tylko człowiek.
Żeby Karina w to weszła?
Ale Karina, ty też w to wierzysz? Ty jesteś normalna?
Nie możemy przełamać krągu, wyjdź stąd!
Nie no, że
Krągu nie mogą.
Kręgu chyba! Analfabetka pieprzona.
Przełamać. Żeby Karina w takie rzeczy wchodzi. Ona sobie chyba robi z nas żarty.
One nie mają przyrządów dla mężczyzn, chyba tylko dla kobiet mi się wydaje.
Widzisz coś, Mariusz?
Dobra, weź to nagraj.
Co tam się dzieje?
Mogę to zobaczyć? Ona macha im rękami nad głową.
To one ją trzymają?
Czemu one klękają?
Nie wiem, czemu one klękają. To jest chore, nie? Co tam się dzieje?
Jezu, za diabelstwo wchodzi, ona jakieś...
Ty to widzisz?
Rzeczy... Ona czaruje. Oni w to wierzą, czy oni udają, że oni w to wierzą? Czy oni sobie robią jakieś żarty?
Kurwa, zauważyły nas. Dobra, cofaj się, cofaj. Widziała! Widziała, idź! Idź! Idź!
Widziałam, że to nagrywałeś, nie możesz.
Weź puść! Weźcie ją!
Rytuały.
Co pani robi?
Nie możesz tego
Ja pierdziel, co za psycholka!
Szatan cię dopadnie.
Ojejku, spokojnie, tak? No weź się, uważaj na nią, bo ona jest nieobliczalna. Co ona z łapami?
Proszę się nie rzucać.
To jest wiedźma, co ona robi?
Wyłącz to, trzeba to ogarnąć. No, bez...
No a wy co, stoicie i nic się nie odzywacie?
Byście pomogły, koleżankę swoją zabrały.
Gdybyście nam nie przerywali, to by nie było takiej sytuacji.
Ale co przerywali?
Przerwaliście nam rytuał.
Jaki rytuał?
Teraz zobaczysz, co będzie.
Tego nagrywać.
Ale patrz, jaka Wiolka jest wkręcona, patrz na Wiolkę, Wiolka jest zahipnotyzowana stoi.
Proszę swoją koleżankę.
Myślisz, że on już w jakiejś hipnozie
Wiola, zabierz swoją koleżankę.
Zobacz.
Przerwaliście jej, tak się
Ale co?
Ale co przerwaliśmy? Ty jesteś popieprzona? Ty widzisz, co ona robi? Wyklęczycie przed nią? Wy jesteście normalne?
Jest twoja sprawa, nie interesuj się.
Że ty nie wierzysz, to ciebie spotka coś złego.
Ale w co? Ja wierzę w Boga, a nie we wróżki.
To źle wierzysz.
Ale widzisz, ona się w ogóle nie rusza, ona jest jakaś chora, ta typiara. Wy też jesteście chore.
Ty jesteś chory i nie mów tak do nas.
I co, dalej będziecie to kontynuować?
Wyjdź stąd!
Jezu, co jest z wami nie tak?
Ja się boję, ja się boję.
Żeby Karinka była przeciwko nam?
Popamiętasz jeszcze ją.
Ale ty przeciwko nam?
Żebyś ty była przeciwko nam?
Jest po dobrej stronie.
Chodź, bo ci z kamerę popsuję, chodź.
Tak, jakąś energią zaraz ci kamerę rozwali, chodź stąd.
Chociaż jedna jest rozsądna z was.
Dobra, ja nie chcę stać przy niej, bo ja
Idź już!
Jedna...
się boję, że mnie jakieś diabelstwo dopadnie.
Ona naprawdę zhipnotyzowana, jak jakieś buty stoją i się patrzy. Tragedia, chodź stąd.
Wiedźmy, wiedźmy, straszne to jest.
A gdzie ty idziesz?
Nie interesuj się, bo rzucę na ciebie klątwę.
What the fuck?
Chodź, wszystko przygotowane.
Ale ty, ja nie życzę sobie, żebyście jakieś rytuały satanistyczne tutaj odwalały. Ty jesteś normalna Wiolka?
Słuchaj, potrzebne ci jest to. Potrzebna ci jest pomoc. Ja wiem, że dużo życia, dużo złego. Tak, dużo złego cię w życiu spotkało i nie umiesz się od tego uwolnić. I my ci w tym pomożemy. Uwolnisz się od tego wszystkiego zła. Będziesz czysty w końcu.
Ty jesteś nienormalna, Wiolka.
Trzeba tak zrobić.
Ty też, Karina?
Tak, twoja dziewczyna mówi, że trzeba. Masz za dużo złości w sobie. Musimy to z siebie wyciągnąć. Zaraz się pozbędziemy tego. Chodź, Karina.
Bardzo złą energię tu czuję.
No nie dziwię się. Bardzo źle jest.
Oczyszczę to.
Musisz nam pomóc. Tak nie może być.
Bardzo zła energia.
Chłopak dużo przeżył w życiu. Nie umie się od tego uwolnić.
Taka zła energia to będzie dużo kosztować. Bardzo zła energia.
Trzeba ją
Trzeba bardzo dużo zapłacić.
Trzeba, ja wiem, trzeba usunąć tą złą energię stąd.
Będzie warte, to będzie warte. On będzie odmieniony.
Koniecznie.
Będzie całkowicie inaczej, to mu pomoże. Ale jest dla niego ratunek, tak?
Tak, ale to będzie dużo kosztować.
Zapłacimy, zapłacimy, spokojnie.
Ja słyszałem tą waszą rozmowę.
Jaką rozmowę?
No to jest dużo złej energii.
A no to taka jest prawda.
Ale nie, nie tą rozmowę. Tą, że masz zapłacić. Chyba nie masz zamiaru jej zapłacić. Przecież to jest jakaś oszustka.
Nie, przecież nie będę płacić.
Nie obrażaj jej.
Mówi, że będzie bardzo, bardzo dużo kosztować. No to co ona chce tutaj? Wyciągnąć kasę z ciebie, Karina. Że ty wierzysz w to?
Źle usłyszałeś.
Tak, na pewno. Wyjdź.
Tak, źle usłyszałeś.
Ja źle usłyszałem?
Jak chociaż, słuchaj, jak chociaż podsłuchujesz, to podsłuchuj dobrze.
Dobrze. Ja... W sumie jak cię orżnie... W dupie to mam, Karina. W dupie to mam. Jak cię orżnie, to cię orżnie. Mam to gdzieś.
Będziesz się lepiej czuł za niedługo po niej. Jak ona to wszystko zrobi, będziesz się dobrze w końcu czuł. Wyzwoli cię. Wszystko.
Przecież ona kadzidłami macha, ona nic nie umie.
Co się tam dzieje?
No próbuję Karinę na kasę naciągnąć.
Ale że Karinę?
I Wiolkę.
Ale Wiolkę to tam, Wiolka to Wiolka. Ale że Karinę.
Ale one się wkręciły strasznie w nie.
Straszne to jest. Przeklęte.
Jak ja się na to zabawiam gdzieś.
Hipnoza odłączone od rzeczywistości, tylko karty, jakieś zapachy w powietrzu i magia.
Jest jakaś manipulantka, to jest jakaś manipulantka.
Dziwne jest to, że Karina właśnie się dała nabrać.
I Karina takie rzeczy.
No wstyd mi, no a co mam ci powiedzieć?
To jest twoja rzecz.
No wstyd mi.
Widzę bardzo złą energię. Trzeba zapłacić, żebym oczyściła.
Ile? Zapłacę.
Bardzo dużo trzeba zapłacić. To jest zła energia.
Bardzo, ale co widzisz? Co widzisz?
Trzeba więcej zapłacić. Jeszcze mało widać. Musisz więcej płacić.
To ja proszę.
Ale musisz zapłacić.
To wszystko, co mam.
Nie, to za mało.
Biżuterię jej oddają?
Co jeszcze macie?
Chodźcie, powiem wam tak, ja mam w dupie, Karina ma się na tym przejechać. Niech ona się przejedzie i niech straci tą biżuterię. Ja mam w dupie, ja nie kupię nowej, ale przynajmniej będzie wiedziała, że się przejechała, bo inaczej się nie nauczy.
A jak...
Proszę, proszę jeszcze.
Trzeba więcej płacić.
Ja pierdolę.
Ona podziękowała Karinie za to, że ona dała swoją biżuterię, żeby powróżyła Wiolce. Czyli postawiła jakby jej tą wróżkę teraz w tym momencie za swoją biżuterię.
Na razie jest dobrze zapłacona. Wróżę ci dobrą przyszłość. Będziesz modelką, schudniesz, wróżę ci nową miłość.
Boże, naprawdę, Boże, dziękuję.
Tak, dobra przyszłość.
Ja wiedziałam, że ty jesteś najlepsza. Boże.
Tak, będziesz miała dobrą przyszłość.
Boże, dziękuję, dziękuję. Wiedziałam, że to jest najlepsze, dziękuję.
Nie, ja nie wierzę, co teraz
Dziękuję. Tak, tak, dobrze. Karince jak najlepiej, proszę. Boże, wiedziałam, że on się myli. Tak dobrze, Boże.
Ale Karina jeszcze nie jest zapłacona.
Ale ja zapłacę. Ja zapłacę.
No musisz zapłacić.
A co ty tutaj robisz?
No co robię?
Stąd! Nie wtrącaj się w to.
Nie ma, na klucz zamknij.
Ale to jest jakaś nowa moda i nowy sposób na to, żeby się dowartościować?
Mi się wydaje, że to chyba wszystkie kobiety się w to wkręcają. Zobacz, nikt...
To jest jakaś nowa moda na to, że one się dowartościowują w
Ja jeszcze...
Tak, żeby pieniądze wydawać chyba.
ten sposób?
Żeby tracić pieniądze.
Wydawać pieniądze i... Ale
Ty to widzisz, ale ona wierzy jej.
ona płaci za dobre słowo.
Ale Wiolka ją po kolanach całowała, mówi dziękuję, dziękuję.
No idiotka jakaś.
Jakby idiotka bóstwo było, bóstwo.
Dobra, ja mam to w dupie, niech robią co chcą. Nie wiem, dla mnie to jest popieprzone, co tu się dzieje. Ja mam to w dupie. Szczerze, już nie mam siły nawet reagować na to. Jest jak jest. Powiem wam tak, ja chyba kończę ten odcinek, bo to... No nie ma w ogóle co tego komentować. Jak chcą się przejechać, to niech się przeczeka, jak powiadam.
Co?
Co jest? 10 tysięcy z konta mi zeszło.
Ty.
Poczekaj.
Okej, okej.
Jak 10 tysięcy z konta?
Karina ma dostęp?
No ma.
Ej.
No to...
Halo, chłopaki, no halo! Dobra, nie, no to już zaszło za daleko. To zaszło za daleko, bez kitu. To zaszło za daleko, już 10 koła?
Dobra, ale ona mi oddać pieniądze. Wysłałaś jej pieniądze? Wysłałaś jej pieniądze, Karina?
No za to, że oczyściła ciebie i całą atmosferę tutaj.
Wysłałaś jej moje pieniądze?
Ale 10 koła?
Moje pieniądze jej wysłałaś?
Tak!
Nie wydzieraj
Czego ty się cieszysz?
No bo to było pieniądze przeznaczone na twoje oczyszczenie!
się! Jutro się
Na moje oczyszczenie?
No jakie?
obudzisz,
Oddawaj pieniądze!
Oczyszczenie konta chyba, oczyszczenie konta.
Oddawaj pieniądze! Oddawaj pieniądze!
Dobra energia kosztuje.
Jak dobra, ty chyba jesteś chora.
Ja już wychodzę.
Ty...
Co?
O nie!
Nie, to jest bezczelność już.
To jest nienormalne, co się tutaj dzieje!
To jest już bezczelne.
Odzyskaj te pieniądze, ty!
Nienormalne!
Jak wy
Słuchaj, jutro się obudzisz, będziesz nowym
Zostaw mnie, Wiolka!
Nie!
człowiekiem, nie rozumiesz?
Czy ty jesteś nienormalna?
Jakie no...
Będziesz nowym człowiekiem.
Jak wy...
Odmienione.
Boże, ale farmazony.
Okradła cię na... Okradła i sobie wyszła?
Jak ukradła?
Bo pilnujmy jej!
Oczyściła cię!
A co ty z tego masz?
Ten dom!
Co z tego masz?
Nie, przepraszam, nie okradła! Nie okradła w tym momencie, bo jest... Dlaczego moje pieniądze?
Jest dobra energia!
Dlaczego moje pieniądze?
Nie czujesz tego?
Nie będziesz tego żałował.
Jaka dobra energia wali tutaj
Nie trzeba jej, pieniądze
Ale to jest
powodu?
trzeba jej.
jedynie co ona oczyściła, to konto.
Idź kurwa za nią, dredziarz, idź za nią!
Dobra.
Jesteś nienormalna, Karina.
Weź, przestań.
Jestem nienormalna, zrobiłam to dla naszego dobra!
Ona chciała dobrze.
Nie, nie!
Zobaczysz, jak się jutro obudzi.
Moje pieniądze dla... Ty ją namówiłaś?
Słuchaj, musiała
Jesteście...
Chciałam to zrobić.
zrobić coś, co jest dla ciebie...
To są idiotki, ja przepraszam, że...
Co jest dla ciebie dobre.
Ale to są idiotki, naprawdę, ja brak słów.
Ale zobaczysz, jutro rano obudzisz się całkowicie inny człowiek.
Obudzę się z pustym kontem, tak?
A co dla ciebie to jest 10?
No nic, ale to są moje pieniądze, Karina, to są pieprzone moje pieniądze.
Ale nie będziesz żałował wydawać tych pieniędzy.
To były pieniądze przeznaczone na...
Dobra, ja z tobą nie rozmawiam, masz...
Nie, to jest przesada.
Nie wiem, jak oddasz mi te pieniądze, ale masz mi kurwa je oddać.
Nie będzie musiała, zobaczysz, że nie będziesz żałował. Jeszcze jej podziękujesz, jutro będziesz nam dziękował, zobaczysz.
Ty jesteście chore.
Ale ja nie rozumiem, o co ci chodzi, teraz tego nie rozumiesz, ale jutro to zrobię.
Naprawdę. Jak wy mogłyście dać się tak wkręcić?
Naprawdę.
Jak wkręcić, że to była profesjonalna wróżka?
To jest zwykła manipulantka, to jest zwykła manipulantka.
Słuchajcie, wy też musicie tego
Nie.
Dobra.
spróbować. Całkowicie inaczej się
Nie, dobra, zakończ
Zamknij mordę.
zaczniecie żyć od nowa.
może ten odcinek i trzeba iść po prostu odzyskać kasę.
Ja nie kończę tego odcinka. Jak odzyskasz pieniądze?
Dostaniecie drugie życie.
Dostała przelew, dostała przelew jak?
Czego ty nie...
Ona w uczciwy sposób zarobiła, teoretycznie. Naciągnęła je, ale w uczciwy sposób.
Kochani, korzystajcie z usług wróżek, naprawdę.
Naprawdę.
Dobrze.
Polecamy.
Dostaniecie drugie życie.
Dobra, może ty to zakończ ten odcinek.
Dziękuję za oglądanie tego filmu.
Mariusz, przyda ci się to. Dużo szczęścia i zdrowia.
Zamknij się już.
Dobra, Wiola, cicho bądź.
Będzie dobrze.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i naprawdę mam dość tego. Dziękuję za oglądanie.